Cześć, witajcie. Tak jak wiecie, rozpoczęliśmy nowy projekt, budowa domku dla juniora. Wczoraj pokazywałem Wam na szorcie, jak wykopałem otwory właśnie pod te kotwy. Otwory były wykopane na 60, stwierdziłem jednak, że 60 to jest za mało. Pogłębiłem dzisiaj na 80. Pokażę Wam fotkę. Więc mamy zalane, ustawione do dwóch laserów. Tutaj macie Nivel System 4 cl4dp fioletowy i Nivel System 4DB niebieski. Kąty mamy ustawione, odległości zewnętrzne pomiędzy słupami będą 2,50, czyli domek o wymiarach 2,50 na 2,50. Jutro zaczynamy stawiać konstrukcję, także dogram Wam resztę. I oczywiście wypoziomowane są pomiędzy sobą, także wszędzie dookoła mamy i poziom.